Zaspałem, bo moje budziki wzięły urlop. Powiedziały, że są zmęczone moim życiem. Nie mogłem wyjść z domu, bo mój kot ukradł klucze i próbował ich użyć do otwarcia lodówki. Winda w moim bloku zaczęła gadać z pralką i musiałem czekać, aż skończą kłótnię. Bawiłem się w Tetrisa z moim praniem, a skarpetki wygrały. Uderzył mnie atak filozoficzny. Zastanawiałem się, czy droga do pracy to rzeczywiście moja ścieżka życia. Znalazłem dziś rano skarpetkę w równoległym wszechświecie i musiałem wynegocjować jej powrót. Mój samochód stał w korku wewnętrznym. Nie mógł się zdecydować, czy chce ruszyć, czy jednak zostać w domu. Wstałem za wcześnie i wpadłem w dziurę czasoprzestrzenną. Wyszedłem dopiero po ósmej. Moja kanapka do pracy wyraziła bunt i musiałem tłumaczyć jej zasady współpracy. Chciałem się teleportować do pracy, ale system powiedział, że mam za niski poziom kawy we krwi.